Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Car Mechanic Simulator 2018. Moi drodzy, na moim stole operacyjnym znajduje się kolejny samochód. Jest to, jak widzicie od razu, na pierwszy rzut oka, samochód sportowy. Tylko zobaczcie, jak go tutaj korozja zjada. Fajnie wyglądający samochód. Niestety jest to samochód bez licencji, więc naprawdę ten samochód po prostu nie istnieje. Jest to zmyślona nazwa, zmyślony kształt. Może być podobny do jakiegoś Porsche, tak mi się wydaje, ale w każdym bądź razie nie jest to oryginalny samochód, nie jest to samochód też z DLC. Moi drodzy, ale to nieważne, przyjrzyjmy się temu samochodowi, co mu dolega, bo klient go nam tutaj podrzucił i bardzo chce, żebyśmy się nim zajęli. No jak widzicie, karoseria jest w fatalnym stanie, jest bardzo pocharowany. Nie wiem, czy ten klient jeździł nim po lesie, czy coś takiego, ale tak właśnie wygląda, jest bardzo, bardzo zniszczony. Ale to nie o to chodzi. Sprawdźmy, co temu samochodzikowi dolega. Wymień wszystkie filtry. Samochód nie odpala, głośny wydech i musimy go pomalować kolorem fabrycznym. Tylko moi drodzy, jeżeli obserwujecie dokładnie te moje odcinki, to jak dobrze pamiętacie, z poprzedniego gameplaya miałem się zająć zupełnie innym samochodem. Miał być to Bentley serii T, jak się nie mylę. On tutaj już stał, był taki zielonkawy kolor. Tylko moi drodzy, ja wam powiem tak, ja mam ten odcinek nagrany. Ile ja się wczoraj wkurzałem na ten samochód. Oczywiście nie było tutaj wulgaryzmów, nic z tych rzeczy, ale myślałem, że kota dostanę. Nie mogłem sobie poradzić z tym silnikiem. Samochód był tak mega zniszczony, silnik był praktycznie rozleciany i nie mogłem znaleźć jednej małej części, którą była tutaj w silniku do wymiany. To pierścionki musiałem ściągać, to tłoki musiałem ściągać, to panewki musiałem ściągać. No co chwilę coś było nie tak. No i w koniec końcem już miałem wszystko poskładane. Powiem wam, że ogólnie silnik wyciągałem chyba ze 3 razy. Nie mogłem znaleźć jednej części, której po prostu, no szukałem wszędzie, już mówię, no kurde, oddam to klientowi, nie będzie skończony, no nie wiem, co jest grane. A tu okazało się, że jakiś tam wał był uszkodzony, który był mało widoczny i koniec końcem udało mi się go naprawić. Fajnie chodził po naprawie, ale no ten odcinek mam zachowany, może go kiedyś wydam, no ale mówię wam, trwało to ponad 40 minut i zrezygnowałem z wrzucenia tego odcinka, bo jak wiecie, jeżeli odcinek nie jest zbyt ciekawy, nie jest zbyt dobrze nagrany, to po prostu ze względu na to, iż was bardzo szanuję, nie chciałem tego też odcinka wrzucać. Moi drodzy, ale mamy tutaj inny samochodzik. Jeszcze sprawdźmy, jak on się nazywa. Echos Cobra. No kurde, nie wiem, co to jest w ogóle za samochód. Zresztą zobaczcie, tutaj nie ma nic napisane, że jest to samochód z DLC. Na przykład zobaczmy tego Mercedesa.
No to zobaczcie, stan auta, jest tutaj napisane DLC, jest to oryginalny samochód Mercedes-Benz W124 500E. Dobra, moi drodzy, przenieśmy ten samochodzik na dokładnie oczywiście podnośnik A, jest to mój ulubiony podnośniczek i tutaj ten samochodzik będzie zaraz przechodził operację. Sprawdźmy, moi drodzy, co tutaj jeszcze klient narzeka. Nie znaleźć, samochód nie odpala, głośny wydech, pomaluj, ale samochód nie odpala, czyli nie możemy go wziąć na tor testowy, żeby sprawdzić, bo nawet zobaczcie, jeżeli bym chciał wziąć tego sportową bryczkę na tor testowy i to jest ten Echos Cobra, nie można uruchomić silnika, czyli może być albo bateria, może być pompa paliwa, ewentualnie nawalił filtr paliwa. Dobra, sprawdźmy tutaj, ja może spróbuję sprawdzić narzędzia badawcze. Skoro on nie odpala, to sprawdźmy miernik elektroniczny. Zobaczymy, czy nie jest winny akumulator. Zaraz się tego dowiemy, poczekajcie na wynik testu. Przepustnica, alternator, akumulator, rozrusznik, czyli wszystko tutaj jest w porządku. Podejrzewam, że wadliwa jest pompa, ale jeszcze poczekajcie, narzędzia badawcze. Skaner OBD też sprawdzimy. I co najgorsze, w tym Bentleyu, którego naprawiałem wczoraj, nie można było podłączyć skanera OBD, bo po prostu był to mega stary samochód i cewka zapłonowa, i dlatego ten samochód zdaje się nie odpala. I już wiemy, co możemy tutaj działać. Poczekajcie. Filtr paliwa zdejmiemy na pewno. I trzeba będzie chyba zdjąć, poczekajcie, pokrywę świec. I tu jest cewka zapłonowa. Już widzę, że jest do wymiany. Poczekajcie, tutaj co jeszcze? Montaż na szybko. Nie wiem, czy ja takiej cewki nie mam gdzieś. Niestety nie mam. Sprawdźmy tutaj i zdejmijmy pokrywę. Aha. Ale czemu ja nie mogę zdjąć? Poczekajcie. Demontaż, dobra. I tutaj jak wyglądają cewki? Zdaje się w porządku, tylko jedna cewka była uszkodzona i filtr paliwa również. Teraz poczekajcie, sprawdźmy sobie, czy możemy zamontować filtr paliwa. Mam jakiś? Niestety nie mam żadnego filtra, więc będzie trzeba go kupić. Poczekajcie troszeczkę. Szybkie zakupy zrobione i zajmijmy się tutaj montażem. Cewkę zapłonową zamontujemy szybciutko. Filtr paliwa oczywiście również kupiłem, mam założone. Możemy pokrywę również założyć, żeby się tutaj nic nie brudziło.
I pewnie teraz samochodzik zapali bez żadnych problemów. Chociaż zobaczcie, tu jest jeszcze filtr oleju do wymiany, tylko jak się nie mylę, to on chciał też chyba zmienić, tak? Filtr oleju, filtr powietrza, filtr paliwa, filtr powietrza. Musimy jeszcze tym się zająć. Momencik. Tylko czemu ja jestem tak znowu blisko? O, właśnie, teraz lepiej. Filtr powietrza. Gdzie jest ten filtr? Kurde, nie wiem. A jest tutaj, dobra. Są tutaj klipsy, trzeba je ściągnąć. Na tych klipsów chyba jest kilka. W sumie 4 na pewno. Albo i 3. Jeszcze jeden jest gdzieś tutaj. Klips, a tutaj, dobra. Dobra. No widzicie, że filtr powietrza bardzo jest tutaj zniszczony. Więc możemy go tutaj zaraz wymienić. Tylko jeszcze filtr oleju V8 to też się zmieni. Poczekajcie troszeczkę. Dobra, zdaje się, że kupiłem sobie filtr powietrza, więc tym się zajmijmy. Montaż. Chyba odpowiedni kupiłem filtr, tak? Tak jest. Teraz możemy pokrywę założyć i klipsy zapiąć, żeby to wszystko nie poodpadało później w testach, bo oczywiście będę chciał sobie pojeździć tym samochodem, czemu by nie? Stestujemy go bardzo chętnie. Ja tam już widzę, że tłumik jest uszkodzony, chyba końcowy tłumik. Tu jeszcze są? Nie, jeszcze jest jeden klips. Tak jest. Chyba ostatni. Bo tu już więcej tych klipsów zdaje się nie ma. Dobra. Moi drodzy, zdaje się, że pierwsza część zrobiona. Spójrzcie. Filtr oleju jeszcze nie, ale samochód nie odpala. Cewka, głośny wydech. Pomaluj kolorem fabrycznym. Pomalujemy go później. Podnosimy samochód do góry. Mam nadzieję, że nie zrobię dziury w dachu. I jeszcze raz. Bo maskę otworzyłem. No ale w porządku, dobra. Zajmijmy się tym wydechem. Zobaczcie. Tłumik środkowy. Głośny wydech, no tutaj oba. Dobra, zdjęte. I jeszcze tam chyba filtr oleju jest do wymiany. W fatalnym stanie. Dobra, montaż. Chyba kupiłem odpowiedni filtr oleju, tak jest. Dobra, zakręcony i teraz się zajmiemy tłumikiem środkowym. Trzeba kupić tłumik środkowy oraz układ wydechowy. Poczekajcie. Zaraz Loft zobaczy, poszuka. Wydech. Zdaje się V8, tak? Tłumik środkowy. Tylko kurde, będzie teraz szukania. Rura początkowa, ale to będzie bardziej rura końcowa, tak mi się wydaje. Tłumik końcowy. Poczekajcie, sprawdźmy magazyn części. Będę wiedział, jak to mniej więcej wygląda. Zobaczcie, tłumik końcowy V8 i tłumik środkowy.
I tłumik końcowy V8. Dobra, teraz będę wiedział, co kupować. T, W, U, mik. Poczekajcie. Tłumik końcowy V8. Szukamy. Przecież musi tutaj gdzieś być. Wiem, jak wygląda. Jest, to jest... Ale to jest to? Chyba tak. Kupimy. I tłumik środkowy teraz będzie trzeba... Czekajcie. T, W, U, M, I, K. Środkowy, środk. Niech będzie tak. To jest chyba to. Tak jest. I kupimy dwa razy. Dobra. Sprawdźmy tymczasem. Ale pięknie się prezentuje ten samochód. Naprawdę będzie czym pośmigać zaraz. Tylko tak. Zaraz, zaraz, zaraz. Tryb przeglądu. Nie, no ja chcę montować. Montaż części. Mam nadzieję, że kupiłem odpowiednie. Tak jest. Tłumik środkowy jest odpowiedni. Taki trzeba. I teraz tłumik końcowy. Kurde, nie kupiłem tego, co trzeba. No, nieznacznie się pomyliłem, ale pomyliłem. Okej, teraz gdzie to ja to mam założyć? Montaż tutaj. Zobaczcie, jak jestem dziwnie ustawiony znowuż. Dobra, tak będzie może lepiej. I teraz montujemy tłumiczek. Jeden i drugi. Na pewno będzie teraz dobry. Super. Dobra. I jest chyba zrobione, jeśli chodzi o tę kobrę, ten samochód. Aha, jeszcze nie. Musimy go pomalować kolorem fabrycznym. Ciekawe, jaki miał oryginalny kolor. Stan auta, zobaczcie. Wszystko jest zrobione. Pomaluj kolorem fabrycznym. No ale przecież nie zrobiłem tego jeszcze. O co chodzi? Nie malowałem tego samochodu. Jest jakiś bug w tej grze. No nic. Przestawimy samochód. I do malowania. Lakiernia. No i zobaczymy, czy rzeczywiście on ma taki kolor oryginalny, czyli czarny. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Lakieruj samochód. Ustaw kolor fabryczny, czyli czarny. Tak jest, dobra. Polakieruj. No i już jest polakierowany. Ciekawe, czy zniknęły te zarysowania. Niestety nie zniknęły. No trzeba było tutaj kupić tą nową maskę, ewentualnie po prostu doprowadzić ten samochód do porządku. Dobra, moi drodzy, przestawimy sobie ten samochodzik. Przestaw samochód. Dajmy go na podnośnik. Ja postaram się troszeczkę naprawić ten samochód, jeśli chodzi o jego maskę. Jestem ciekaw, czy jestem w stanie naprawić tą maskę, czy nie. Dobra, udało mi się naprawić. Ja naprawię to jednak. Wszystko po kolei, żeby ten samochód jakoś ładnie się prezentował, bo naprawdę szkoda takiej sportowej bryki. Zobaczcie, jak tutaj jest zeżarty przez Rdzę i korozję. Tu już chyba drzwi też mogę zdjąć. Dobra, ja to spróbuję naprawić i zaraz z powrotem założymy, żeby ładnie wyglądał. Nie zostawię tego samochodu tak po prostu. Zobaczcie, jakie są tutaj uszkodzenia. 22%. Wszystko będziemy naprawiać. Albo coś zepsujemy. O kurde, nie udało mi się naprawić. Naprawa nieudana. Stan części uległ pogorszeniu, czyli do wyrzucenia poszło. Dobra, zdaje się, że wszystko dobrze się skończyło. Oprócz jednej części, której nie wiem niestety która. Czekajcie. Tryb przeglądu, karoseria. Tryb montażu, dobra. Zobaczcie, jak teraz maska będzie wyglądała. No coś pięknego. Nie chcę się zbytnio oddalać. Drzwi. Super, tylko chyba szyba. No niestety szybę założymy taką, jaką miał. Dobra, teraz bagażniczek. Możemy założyć szybkę. Zakładamy. Jeszcze tutaj cały ten bok. Chyba lewe drzwi, albo szyba. Nie wiem, co tu popsułem. A może lusterko? No już nie pamiętam. Pewnie tutaj. Przedni lewy błotnik. Ale możemy <laughs> założyć. No w sumie nic się takiego wielkiego nie stało. No ale zobaczcie, jak teraz samochodzik wygląda. Bardzo ładnie się prezentuje. Znacznie lepiej aniżeli wcześniej. Ale wiecie, co chcemy teraz zrobić? Zabrać ten samochód na tor testowy i sobie troszeczkę nim pojeździć. Myślę, że warto. Zobaczcie, pięknie się prezentuje. A tu jest też mój Dodge. No to jest, moi drodzy, silniczek składający się z... Zobaczcie też, jakie są tutaj części. To są, moi drodzy, części sportowe, które założyłem, bo mam DLC, w którym się znajdują tylko i wyłącznie części do tuningu. Także tutaj wszystko jest pięknie zrobione. No, kupiłem ten samochód w bardzo kiepskim stanie, no ale udało mi się tego Forda Mustanga naprawić. Motor, no coś pięknego. On ma tutaj ile koni? Poczekajcie. Kurde, nie wiem, jak się tutaj patrzyło, ile ma koni, ale chyba 600. Tak mi się wydaje zresztą. Jest tutaj wszyściuteńko nowe. Zobaczcie. Samochód jest na sprzedaż oczywiście, ale pomyślałem, że jeszcze go nie będę sprzedawał, bo po prostu mi tego samochodu szkoda. Dobra. Weźmy go na tor testowy, tą Echos Cobre i sprawdźmy, jak ten samochód będzie się sprawywał. Może później się jeszcze weźmie na długą prostą i pojeździmy troszeczkę, poszalejemy. Samochód już odpala, klient już czeka praktycznie pod naszym warsztatem, ale jeszcze Loft go nie oddaje. Sprawdźmy.
Ale też fajne brzmienie tego silnika. Miły dla ucha. Ale mi się wydaje, że tam coś nie tak jest z tym silnikiem ogólnie. Bo ten Echos Cobra powinien zasuwać. A on nie jest taki mocny. Dobra, sprawdźmy. Łącznik stabilizatora i stabilizator tylny. A tak to wszystko w porządku tutaj jest. Zobaczcie, docisk sprzęgło, sprzęgło, wszystko w porządku. Tylko ogólnie pewnie silnik, czyli tutaj mam na myśli tłoki, pierścienie, to powinno być tutaj wymienione. Chociaż ten silnik nie jest tak aż w złym stanie. Zresztą damy radę coś tutaj sprawdzić? Chyba nic, no bo co mogę tutaj zrobić, zobaczyć? Nic, nic. Ale mówię, mimo wszystko słabo ten samochodzik jeździ. No ale najważniejsze, że udało nam się go naprawić i jest wszystko w porządku. Wszystko zrobiłem i możemy spokojnie też zakończyć zlecenie. Klient odebrał samochód, jest mega zadowolony. Tu mam jeszcze do naprawy Mercedesa, ale to, moi drodzy, ten Mercedes będzie naprawiany w następnym odcinku. Ja go sobie może przeniosę, żeby tutaj on już czekał spokojnie, a tymczasem sprawdzimy sobie zlecenia, jakie do nas samochody przyjechały. Salem Spectra, FMW Roadstar, czy coś takiego. To jest chyba jakieś Audi TT, tak mi się wydaje. Bolt Cape, Smith, no to widzicie, to są cały czas samochody pozbawione DLC, napraw uszkodzone podwozie. Zobaczcie, jak ten samochodzik wygląda. Zawieszenie ma luz, samochód bardzo trzęsie, jakiś problem z hamulcami, głośny wydech. Moi drodzy, może weźmy sobie jakiś śmieszny samochodzik, na przykład ten, przyjmiemy zlecenie. Zobaczmy, co do nas przyjechało. <laughs> No zobaczcie, super samochodzik, co nie? Fajny taki. O, zobaczcie też, jaki ma silniczek. Podnieśmy maskę. No kurde, silniczek nie jest aż taki mały, ale fajnie wyglądający. Dobrze, przestawmy samochód. Dajmy na podnośnik B. I zobaczmy, jakie mamy tutaj jeszcze zlecenie. Salem. Fajny samochód. Smith, Bolt. Nie chcę Bolt naprawiać. Zrób kapitalny remont podwozia, wyeliminuj problemy ze skrzynią biegów, coś trzęsie w skrzyni biegów. Zrób kapitalny remont silnika. No powiem wam szczerze, że weźmiemy ten samochód. Kapitalny remont silnika, no to jest dłubania na 2 godziny, ale chętnie się tym samochodem zajmę. Zobaczcie, jak to wygląda. Ten silnik, wszędzie jest wszystko praktycznie do roboty. No ale no nie jest chyba to jakiś silnik V8. Poczekajcie, czy V6.
V6. No to będzie dłubania, ale to już na następne odcinki zajmiemy się tym samochodem. Tymczasem przestawimy go na podnośnik C i ja sprawdzę, czy nie ma jakiegoś samochodu z DLC. Plymouth. O, zobaczcie, Grind, Jeep Grand Cherokee. No, powiem wam szczerze, że auto mi bardzo dobrze znane, bo mój szef właśnie takim jeździ. Przyjmie chętnie zlecenie. Dobra, moi drodzy, myślę, że to będzie już wszystko, co chciałem wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Bardzo szybko naprawialiśmy tą kobrę i oddaliśmy zadowolonemu klientowi. Moi drodzy, jeżeli ten odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie dać łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i widzimy się już w następnym odcinku. A ja wam życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!